I witajcie, witam was bardzo, ale to bardzo serdecznie. Z tej strony Matornen, a ja witam was w kolejnym odcinku Crypt of the Necrodancer. Odcinku, w którym tak czuję, że uda mi się w końcu przejść tą strefę drugą, że tym razem będzie troszeczkę łatwiej, a ze względu na to, że muszę się niestety liczyć z tym, że pierwsze podejście może nie być zbyt udane, dlatego zapowiadam sobie, że teraz będę zbierał na Scroll of Transmutation oraz Ring of Might, pierścień potęgi, o którym już była adnotacja, była tam wspominane w odcinku trzecim. Jedziemy! Zone drugi czeka na nas. Rozpoczynamy od wysadzenia tej ściany. Zobaczymy, co jest w środku. W środku jest Transmutation Shop. Niestety po wyjściu będą czekać na nas przeciwnicy, dlatego czym najszybciej uciekamy. Przydałoby się jednak, żebym nie obrywał takich przeciętnych mobów, tylko bił lepszych przeciwników i może nawet od nich nie ginął. Biorąc pod uwagę, że troszeczkę mi ciężko jest dzisiaj wyczuć rytm, bo może być trochę ciężko. Dlatego najpierw sobie pobiegam po tych różnych lokacjach, lewo, prawo, góra, dół i tak dalej, i tak dalej, żeby zebrać te wszystkie bronie i dopiero potem walczyć na przykład z gigantami. Raz, dwa, trzy, skok, raz, dwa i proszę bardzo, mamy już giganta załatwionego. Można sobie robić takie ciekawe taktyki, na przykład raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i tak dalej, i tak dalej. Dwa, trzy. Tylko oczywiście trzeba niestety patrzeć, że jeżeli chcemy robić raz, dwa, trzy, musimy uważać na fakt, że niestety nie każdy bit też każdy trafia. Na przykład ja w tym momencie trafić żadnego bitu nie mogę. Przy okazji dostajemy jakiegoś Leather Armor, chociaż wolałbym jednak, żeby dostać z takiej skrzyni jakąś potężną broń, gdyż no jednakże armory są przydatne, wolałbym jednak troszeczkę bardziej bić przeciwników. Troszeczkę dalej niż na odległość tych dwóch, trzech kratek. Niestety nie mam jeszcze tutaj możliwości otwarcia tej skrzyni, za mało pieniążków jeszcze dostałem. W ogóle znowu sobie zablokowałem w programie Action możliwość widzenia tego licznika. Niestety brakuje mi jeszcze 3 monety. Muszę więc gdzieś je zebrać. Niestety. Takie małe grzybki nie dropią niestety tutaj hajsu. Żeby zdobyć coś łatwiejszego, coś większego, musiałbym sobie użyć jakiegoś spella, jakiegoś scrolla. W sumie dostałem Scroll of Riches. Mogę zaryzykować, gdyż widzicie, jeżeli mamy mnożnik razy 1, to wtedy nam ten scroll po lewej stronie da 50 zł. Jeżeli razy 2 da nam 100, jeżeli razy 3 da nam 150. A zaryzykuję sobie, wezmę 50 zł i dostaję tytanową dzidę, biorąc pod uwagę fakt, że to się chyba opłacało. Czarne skrzynki są chyba najbardziej opłacalnymi skrzynkami w całej grze, gdyż pozwalają, ogółem rzecz biorąc, pozwalają na jak najlepsze inwestowanie w tą swoją przyszłość. Zazwyczaj jest tam jakaś broń, a bronie są dużo warte. Nawet jeżeli nie uda nam się nic tam wziąć, to zawsze możemy coś, może nie sprzedać, ale nie będziemy chyba zawiedzeni. Oczywiście, jeżeli macie jakieś inne możliwości dla wzięcia, na przykład jakiś lepszy item bez korzystania z skrzyni, przydałoby się tą Banshee zabić i właśnie Banshee zabiłem, dzięki czemu nie wpadnę do pokoju z wieloma bossami.
No i proszę bardzo, udało nam się na czas skończyć pierwszy poziom, znaczy pierwszy podpoziom świata drugiego, co dobrze wróży, bo jeszcze mam 4 serduszka w sumie. Ring of Charisma dosyć niezły jest, chociaż nadal się zastanawiam, czy nie podałem wam błędnej informacji w odcinku trzecim. Ostatnio ten Ring of Charisma był zmieniany i dawał nam obniżkę również nie tylko w sklepach zwykłych, jak na przykład tutaj, nam daje obniżkę na te wszystkie circlety i takie inne rzeczy. Torcze to też są ważne, ale również od tej pory daje zniżkę w sklepach krwi, czy w sklepach tam transmutacji i tak dalej, i tak dalej. Wszędzie daje zniżki, więc możemy sobie płacić mniej krwią, możemy sobie płatność krwią rozłożyć na jakieś dogodne raty i nawet już teraz nikt nam nie podskoczy. W sumie przydałoby się zobaczyć, co jest w każdej skrzyni. Niestety widzę, że tutaj jest tylko dzida, bez żadnego tam tytanu i innych takich fajnych bajerów. Więc sobie będę obstawiał przy swojej własnej broni. I muszę też wam się wytłumaczyć, dlaczego powiedziałem ostatnio o tym szklanym rapierze. Nie pokazywałem wam jeszcze broni zwanej rapierem, ale już tam uprzedzałem, że to jest dla mnie troszeczkę słabe, bo wymaga skakania za przeciwnikami, bo można się łatwo zabić. No, jest to też prawda, że można się łatwo zabić, jednakże jeżeli się już ogarnie zasadę działania, wezmę sobie Ring of Luck, może będzie łatwiej, bo będziemy mieli więcej szczęścia, a szczęście się zawsze przyda. Dokończę wątek. Jeżeli już ktoś naprawdę umie dobrze grać w Necrodancera, to rapiery stają się jedną z najlepszych broni. I takim na przykład przykładem dobrym jest ostatni speedrun, który okazał się, że jakiś streamer główną bohaterką, czyli Cadence, zrobił cały tryb hardcore, czyli wiecie, od 1.1 do 3.3, zrobił, jeżeli się nie mylę, w 2 minuty i 50 sekund. Biorąc pod uwagę, że mi 10 minut zajmuje przejście od 2.1 do 2.3, a nawet więcej. O, tytanowy rapier, mogę wam pokazać, jak to działa. Pach, pach, pach. Jak widzieliście, zabiłem szkieleta, ale dzięki właśnie rapierowi od razu przeszedłem na jego miejsce, tak samo tutaj. Skaczę do przeciwników, trzymając ten rapier w dłoni. I wydaje mi się, że chyba, że jakiś rapier ma bonusowy dyps, jeżeli skaczemy do przeciwników, jeżeli jesteśmy w ruchu. Nie wiem dokładnie, musiałbym się przyjrzeć temu procederowi. Póki co jednak musiałbym uważać, gdyż jakoś mistrzem rapiera nie jestem i wolałbym nie zginąć. Bo mi się wydaje, że zadaje podwójny dyps rapier, jeżeli przeciwnik nie zginął. Sprawdzę to na Banshee. No i widzicie, Banshee niby miała 3 życia, tak? Jednakże biorąc pod uwagę fakt, że atakuje z rapierem, zaatakowałem chyba ją za 4 przypadkowo. Znaczy przypadkowo, no mi to jakoś to pasuje. Problem tylko leży w tym, co ja zrobię, jeżeli tego rapiera nie będę miał, albo ewentualnie tego dypsu nie starczy. Wtedy się wpieprzę w jakąś dużą ilość przeciwników. Ale wiecie, jeżeli ktoś umie, jeżeli ktoś ma na przykład szklanego rapiera, to wtedy może kosić wszystkich na strzał i proszę bardzo, okazuje się, że jestem u Death Metala. Jakoś nie bardzo mnie przekonuje walka z Death Metalem, no ale cóż, trzeba to zrobić kiedyś. Najważniejsze to jest zaatakować go od boku.
Dobra, jest. Raz go walnąłem i znowu zaczął gadać o PewDiePie'u, swoim ulubionym youtuberze. Dlaczego? Jep. Udało się. Jest. Dostałem aż 10 diamentów. Taka szybkie skoczenie w rytm tego death metalu, dosyć nawet dobrego. Chyba podeślę wam link do soundtracka, bo uwielbiam też ten soundtrack u death metala. Sprawił, że wygrałem tego rana dosyć szybko to było nawet. Dlatego więc wracam do lobby i przydałoby się wydać te wszystkie pieniążki. Aż 18 dostałem. Kupuję więc u Merlinki wszystko, co tylko jest dostępne. Przydadzą się później te spele. A że i mam jeszcze 9, to sobie chyba kupię Morgensterna. Chyba tak się nazywała ta broń. Tak, chyba to był Morgenstern. Flail. Niech będzie już to Flail. Oj, boję się tego Zona trzeciego. Szczerze mówiąc, w takim trybie zwykłym nigdy jeszcze Zona trzeciego nie przeszedłem, mimo iż już kilka razy mam tą grę za sobą. No dobra, Zone trzeci opiera się na dwóch podstawowych zasadach. Jest ogień i jest lód. Jest lód. Mamy dużo więcej jeźdźców, to znaczy jeźdźcy to są szkielety zombie, które mają tarczę i jeszcze jeżdżą na jeźdźcach, więc tam naprawdę jeszcze więcej razy bronieni. Mamy jakichś dziwnych przeciwników, którzy to znowu powodują zaczerwienienie jakichś pól. I muszę wam szczerze przyznać, że kiedy zacznę robić kolejny odcinek, to na pewno muszę przeczytać więcej o tym świecie. Jedyne co wiem, to póki co to, że jest tutaj masakryczny rozpierdol. A przy okazji, muszę wam powiedzieć, najlepsza mechanika jest taka. Posłuchajcie sobie. Niestety teraz nic nie usłyszycie, bo zostałem zamrożony i to nas dosyć długo chyba. Słyszeliście? Kiedy przeszedłem z jednego krańca mapy, znaczy z tego czerwonego krańca na niebieski, zmieniła się cała muzyka oraz zmienił się również jakby ton śpiewania tego naszego sklepikarza. Wszystko się zmienia. To właśnie jest taki najlepszy chyba bajer w całym świecie trzecim. Uwielbiam właśnie tą grę za takie detale, że wystarczy jedną kratkę tylko przejść za daleko i już mamy całkowicie inny beat. No może nie inny beat, rytm jest ten sam, ale mamy całkowicie inną piosenkę, mamy całkowicie inne brzmienie. Takie wiecie, no troszeczkę no ładniej to brzmi w sumie. Cała masa bestiariuszy jest tutaj, jednakże najważniejsza zasadą chyba w świecie trzecim jest fakt, żeby nie stawać za długo w tym samym miejscu oraz nie wchodzić w zbyt dużo kolorowych pól. Gdyż na przykład właśnie pole niebieskie, ja oczywiście wiadomo jest to stary dobry lód, powoduje, iż będziemy pływać sobie po tym lodzie. Znaczy, jeżeli wejdziemy raz, to wtedy dopóki się nie zatrzymamy na jakiejś ścianie, na jakiejś przeszkodzie, będziemy tak sobie lecieć po tym lodzie. Jeżeli zaś na polu czerwonym będziemy stać troszeczkę zbyt długo, znaczy o więcej niż jeden bit, no to wtedy nam to pole zada obrażenia, a to tego też byśmy nie chcieli, to też by było takie troszeczkę smutne. Biorę cokolwiek, co mi daje tutaj shopkeeper, gdyż za dużo jeszcze tego hajsu nie mam, za dużo też tych dobrych itemów tutaj nie mam, żeby sobie kupić, żeby coś mi pomogło.
Dobra, idźmy dalej. Biorąc pod uwagę fakt, że tutaj jeden zbiór diamentów daje nam aż 3 diamenty. Zmienię sobie broń na Morgensterna. Jeszcze raz zmienię sobie broń na Morgensterna. Morgensterna. Nawet nie mogę się wysłowić. Wyczyściłem chyba wszystkich potworów, więc lecimy sobie dalej. Oczywiście kolejny pokój to kolejni przeciwnicy, troszeczkę trudniejsi. Przy okazji widzę całkiem dużo piesków oraz żywiołaki, gluty skaczące diagonalnie i tak dalej, i tak dalej. To wszystko jest strasznie irytujące, gdyż zdążyłem zauważyć przez moje doświadczenie w Necrodancerze, że największą trudnością tego poziomu jest to, że jest cholernie swarmowaty. Znaczy, jak to można powiedzieć? Swarm. Tych przeciwników jest tutaj od chuja, że tak powiem. I to jest właśnie strasznie denerwujące, bo na przykład tutaj duszek, który nas atakuje, jeszcze przeskakuje nam za plecy, więc też musimy uważać. Tutaj na przykład przeciwnik będzie nas popychał, dopóki nie wpadniemy na jakąś ścianę. Jeżeli wpadniemy na ścianę, to nas ogłuszy. Yeti próbuje nas przytulić i zadaje obrażenia obszarowo, więc też jest troszeczkę trudnym. A przy okazji na poziomie 3-3 robi się taka cała masa tych przeciwników. No, że tak brzydko powiem, że ja pierdolę. Wracamy jeszcze raz do zona trzeciego. A zaraz, wróć, mogę sobie kupić coś za diamenty. Non stop o tym zapominam. Jakie nowe bronie możemy kupić u naszego Hefestusa? Mogę sobie kupić tą broń. Jest to Cat O' Nine Tails. Również nie pamiętam zasady działania Cat O' Nine Tails, ale wytłumaczę ją dopiero, gdy ją znajdę, gdyż samo kupienie broni i tak wam nic nie mówi. Dobra, jedziemy. Jeżeli chodzi o soundtrack do poziomów z 3 na samym początku, właśnie chyba najbardziej mi się podoba soundtrack chyba 3.3, a dopiero potem jest 3.1 i 3.2. Jakoś 3.2 mi nie pasuje. Przy okazji żywiołaki tutaj mrozu i ognia mają to do siebie, że właśnie te pola kolorowe zostawiają za sobą. No więc najlepiej jest je zabić jak najszybciej, tylko po to, żeby potem mieć spokój. Pieseczki. Pieski, pieski. Wezmę sobie tego Spelunker Hata, znaczy Miner's Capa, czy jak to się nazywa. Ale podoba mi się tutaj, że tutaj na tych poziomach nie ma tylko tych najlepszych przeciwników. Są również ci bossowie z pierwszego świata, z tego drugiego, więc nie ma aż tak trudno. W sumie wiecie, co mi by się przydało? Tamta kusza. A żeby zdobyć tamtą kuszę, musiałbym zdobyć trochę więcej pieniędzy. Ale nie muszę konkretnie zdobywać samych pieniędzy. Przydałoby się również jakaś bomba. Jak to będzie działać, to mogę za chwilę wytłumaczyć. Przeciwnik nas trochę kawałeczek popchnie, również ten szkielet nas będzie atakował. Jednakże jeżeli dostałbym bombę, byłbym troszeczkę ucieszony. A przy okazji, że mamy tego Miner Capa, to też ładnie będzie wyglądał fakt, że będę mógł sobie szukać po tych ścianach. No dawać jedną bombę, bo chcę wytłumaczyć widzom, jaki ja mam niecny plan, jaki ja mam ten plan brzydki, co ja tutaj chcę zrobić strasznego.
Muszę jednak pamiętać, że przeciwnicy mnie gonią i potem będą chcieli mnie udupić. A te zielone stworki, które biegają za mną, też nie są zbyt fajne, gdyż są to stwory, pierwsze stwory, które myślą, że tak powiem. O ile przeciwnicy zwykli mają to do siebie, że działają według ustalonych algorytmów sztucznej inteligencji, że muszą iść, że łatwo jest ich rozgryźć, o tyle tamte zielone, ci fioletowi zabójcy, że tak powiem, no nie, może są to jakieś marinesy takie, kojarzą mi się bardzo ze StarCraftem, atakują nas tylko wtedy, znaczy podchodzą do nas wtedy, kiedy wiedzą, że są bezpieczni. I widzicie, na przykład teraz byłem w sytuacji zagrożenia życia i one dopiero podeszły, aby nas zaatakować. Jest to w ogóle ciekawa sprawa, bo to jest chyba najtrudniejszy gatunek przeciwników, z którym się tutaj spotykam. Jednakże jeszcze raz sobie wejdę do zona trzeciego. Oczywiście znowu zapominam o tych diamentach, że mogę je kawałek wydać. No dobra, wydajmy sobie jeszcze na jakiegoś jednego spella czy coś takiego. A niech będzie Heal Spell i Ring of Courage, też może być. Oczywiście spell do heala, jak można sam, nazwa sama wskazuje, leczy. Problem w tym, że niestety ma troszeczkę długi cooldown. Żeby zaatakować szkieleta na koniu, trzeba podejść do niego od boku. Wtedy pojawi nam się szkielet z tarczą. A jeżeli zabijemy jeżeli uderzymy szkieleta z tarczą, wtedy pojawi nam się zwykły szkielet. No i właśnie o tym mówię. Tego przeciwnika nie mógłbym zrobić, gdybym nie wykopał kawałka ściany. Problem niestety leży w tym, że tych przeciwników bardzo ciężko rozgryźć. O, chyba już wiemy, jak działa ten rapier. Jak wspominałem o tych rapierach, to jeżeli udaje nam się w trakcie ruchu skoczyć, znaczy w trakcie ataku skoczyć z tym rapierem, znaczy przesunąć się, to mamy podwójne obrażenie. Jeżeli nam się nie uda tego, będziemy stali w miejscu, to niestety do bonusowych obrażeń nie mamy. Na przykład właśnie w tym momencie zadałem dwa obrażenia Banshee, dlatego że do niej doskoczyłem. A temu gównu, co mnie popycha, niestety to mi się nie udała ta sztuczka. No i bardzo ładnie. Przeskakujemy dalej od skrzyni do skrzyni, przy okazji spell heal się przydaje dosyć mocno tutaj, mimo iż troszeczkę ma długi cooldown. Problem niestety leży również w tym, iż no nie znam po prostu tego poziomu. Będę potem się uczył tego, jednakże na razie użyję sobie tego jabłka. Mógłbym w sumie użyć na początek heala, byłoby troszeczkę łatwiej. I dobra, idźmy do sklepu, może coś będzie ciekawszego w tych murach. No widzicie właśnie. Próbuję doskoczyć do tego fioletowego główienka, to coś ode mnie odskakuje, więc muszę zrobić taką jakby sztuczkę. Niestety sztuczki mi nie wychodzą, gdyż przeciwnik dobrze wie, że my mamy rapier, dlatego więc do nas nie podejdzie. Nie, to nie, ja go zostawiam, ja to pierdolę. Jedynym sposobem, żeby go jakby wytępować, zastąpić, znaczy, wiecie, jedynym sposobem, żeby go pokonać, jest chyba tylko kopanie, gdyż wtedy się przeciwnik gubi i dopiero wtedy do nas podchodzi. No ale dobra, już niech będzie.
Okej, rapier troszeczkę nam pomaga, jednakże obawiam się, że sam fakt, że... A Jezus, nie wiem, co tutaj zrobić. Znowu się zaczynam gubić, tak jak na egzaminach na prawo jazdy, to trochę też nieładnie jest, że czasami się gubię w trakcie jazdy. I jedziemy. Gdzie ten przeciwnik zniknął, ty? Przecież tu wyraźnie był szkielet. Sprawdźmy, sprawdzimy to jeszcze raz. Co on zniknął tak na dobre? Już nie będzie go? Czy po prostu pojawił się gdzieś kawałek dalej? No dobra, żywiołak znowu mnie zabił. Niestety nie udało mi się wygrać przeciwko żywiołakom, takim ładnym paniom z samego lodu. Po raz kolejny mam 6 diamentów, których zapominam wydać. Jestem zbyt przyzwyczajony do niedostawania niczego z tych ranów. O, niestety widzę, że troszeczkę mi brakuje. Chciałbym sobie kupić pierścień wojny, niestety to troszeczkę mi tego brakuje. Tych wszystkich diamencików. Sprawdzę przy okazji sobie jeszcze, jaką broń mogę następną kupić u Hefestusa. Co ja już broń tutaj nie mam do kupienia? Czyżby to było wszystko? Możliwe jest. Wykluczam, iż jest to bardzo prawdopodobne, dlatego wracamy do zona trzeciego i szukamy tych broni. No skoro nam gra mówi, że już więcej broni kupić nie możemy, to przydałoby się te bronie kiedyś znaleźć. No niestety dostaliśmy obrażenia od tego popychającego czegoś. Mimo, biorąc pod uwagę fakt, że staliśmy tuż koło ściany, niestety nie mogliśmy się już gdzieś przesunąć. I dlatego, mimo iż nie otrzymujemy obrażeń zwykle od tego przeciwnika, to jednak otrzymujemy obrażenia od obrażeń, znaczy obrażenia od wybuchu, nie, nie od wybuchu. O, jak można to powiedzieć? Obrażenia od uderzenia w coś tam. No dobra, jedziemy dalej. Nie mogę sobie niestety wykopać drogi do Secret Shopu, więc sobie postawię bombę. Przy okazji udało mi się ściągnąć za jej pomocą tego wielkiego Minotaura. Niestety na Shop of Transmutation nie mam za bardzo troszeczkę kasy. Przydałby mi się najpierw pozbierać. Zablokowanego przeciwnika sobie zaatakuję. I znowu wygląda na to, że przeciwnik mnie zoutsmartował, zaatakował jeszcze raz. Gobliny to są. Ciekawa, ciekawa myśl. No dobra, nie udało się znowu. Mogę po raz kolejny iść i nie kupić nic, nic wartościowego. Mogę sobie kupić jakiś jeden scroll. Fear Scroll Unlocked. I chyba to by było na tyle. Niestety nie udało mi się przejść zona trzeciego, ale biorąc pod uwagę fakt, że to dopiero czwarty był odcinek, to mam na to jeszcze dwa. Tak według planu sobie ustaliłem, że w pierwszym na pewno się nie uda, to w drugim się może uda przejść strefę pierwszą i się udało. W trzecim się nie uda, no to w czwartym sobie przejdę strefę drugą i się udało. I może no w czwartym się nie uda, może w piątym, może w szóstym. Dobra, póki co jednakże będę się z wami żegnał. Do widzenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Z tej strony mówił Matornen, wpadnijcie na kanał, zostawcie suba i tak dalej, i tak dalej. Do zobaczenia, trzymajcie się. Pa, pa.